Siema widzowie, następna partyjka. No i dzisiaj wracamy do grania na żywo. Było dużo komentarzy od was, że nie macie ochoty oglądać analiz. Spoko, w takim razie zagramy sobie partyjkę na żywo z komentarzem. Może po prostu troszeczkę bardziej postaram się skupić na pozycji w momencie, gdy nie będę już znał otwarcia. Zobaczymy, zobaczymy w jaki sposób będzie to, w jaki sposób zostanie to rozegrane. Bicie byłoby fajne, bo wtedy wchodzę z szachem i fajne, agresywne warianty się pojawią. Rywal zagrał tak, teraz pewnie G cztery wejdzie. Najbardziej komputerowa linia. Zawsze się trochę stresuję, jak widzę ten wariant, bo, bo głównie jest on używany przez silniki. Ale z tym przeciwnikiem grałem już kilka razy. Wydaje mi się, że skoczek C sześć jest spoko. Tak, skoczek C sześć jest na pewno dobre, tylko zastanawiam się, co po goniec F cztery. Pamiętam, że jeden cheater mi tak grał i nie jestem na sto procent pewien, jak najlepiej obronić tego pionka, ale skoczek C sześć jest linią, to jest linia teoretyczna. Tutaj powinno być dobrze. Mm. Skoczek E dwa, wiem, że tutaj jest linia, na co ja gram skoczek B sześć. I o ile dobrze pamiętam, skoczek C trzy jest najlepszy, na co następuje bicie, bicie, skoczek E siedem. Ok, no to skoczek B sześć, zgodnie z, z moim przygotowaniem. Fajnie. E, o, i rywal zbił, a to akurat jest dość zaskakujące. E, mogę to zbić, ale mogę też zagrać goniec B cztery z tempem. Goniec D dwa. Goniec D dwa, wymiana, bicie pionka, szach i tracę roszadę. Mm, czyli nie. trzy sześć siedem, trzy sześć, bicie. Dobra, bo mogę zbić. Jest nacisk na pionka, tak? Po szachu, gońcu. To w ogóle mogę zbić i na bicie mam bicie z szachem. Szalone rzeczy się tutaj dzieją. Mogę też dać szach, na co goniec D dwa i... I teraz mam taki fajny ruch jak hetman G pięć. Nie można zbić hetmana, ale za to można zbić mojego gońca. Rywal bije mojego gońca, daję szacha. Aha, tu skoczek i nic nie mam w tej pozycji. Więc pytanie, czy najpierw zbić, czy najpierw dać szacha? Ten szach chyba nigdzie nie ucieknie, mogę go z tempem zagrać, chyba że goniec teraz wejdzie na D dwa, ale to nie byłoby wskazane, bo będę miał skoczek bije D cztery. Więc fajnie tutaj w ogóle, że się ta kolumna otwarła.
Pozwala mi to zagrać też skoczek B cztery z groźbą widełek, z groźbą prawie matową. Wow! Niespodziewane posunięcie. Chyba wejdę sobie skoczkiem tędy. Mhm, fajne groźby wchodzą. Przede wszystkim skoczek D trzy mi się podoba. Skoczek D trzy. Skoczek C dwa też um, jest obiecujące nawet. Chociaż w następnym ruchu będę chciał zagrać goniec E siedem, żeby przesłonić linię E i żeby przycisnąć tego pionka. Jak nastąpi F cztery, to rywal jeszcze osłabi białe pola dodatkowo, na co będę mógł wejść gońcem. Goniec, goniec, bicie, król. U, skoczek. E, przegapiłem tę możliwość. Tak, tak, zdecydowanie przegapiłem ten ruch. I teraz wchodzą możliwości szachów. Wchodzą możliwości szachów, więc no mógłbym zagrać tak. Mógłbym też zagrać gońcem. Goniec, bicie. Goniec, bicie. A goniec C pięć? A to goniec E trzy. Nic nie mam. Goniec D sześć to szach. Goniec E siedem, bicie, pionek bije. F cztery. Szkoda mi tego gońca właśnie. Mogę potem zbić w sumie. Trudna pozycja. Pionka jeszcze mógłbym w sumie zbić. Biję pionka, grożę szachem, tak? To zobaczmy. Biję pionka, rywal daje mi szach. Goniec E siedem. Skoczek, no to bije... Ach. Dobra, biorę. E, powiem wam, bardzo ryzykownie ten ruch wygląda, ale zdobywam pionka. <laughs> Zdobywam pionka, a czy warto, to się zaraz okaże. Przeciwnik zbił, no to biorę hetmanem. Mam znowu kontrolę nad białymi polami.
Szacha nie dam, bo goniec, ale, ale na przykład na C dwa mogę wchodzić figurami. Ok, i rywal zagrał tędy, żeby zaatakować moje, mojego hetmana. dwa, cztery, sześć, trzy, sześć. Materialnie równo stoimy. Szach, bicie tu, tu. I biorę w centrum. No dobrze, powinienem um, tutaj po prostu wyjść z pionkiem na czysto. Para gońców po stronie oponenta, ale odsłonięty król. Wydaje mi się, że musi to bić. A no jeszcze może podejść królem, ale... Okej. Spoko pomysł ze strony oponenta właściwie. Co mu na to odpowiemy? Mogę zbić. Wieża bije. Mogę też tego po prostu nie bić. Zagrać gońcem. Sprytnie gra tę pozycję. Fajnie, fajnie to rozgrywa przeciwnik, muszę przyznać. Może ta wymiana hetmanów. Wygląda to całkiem bezpiecznie. Rywal może zbić gońcem, ale wtedy dostanie szacha. Odsunie się królem i już nie ma pary gońców, a ja zdobywam pionka. Może warto w ten sposób grać. No i dobra, jak nie wymyślę nic lepszego, to zbiję hetmana po prostu. A co lepszego mógłbym wymyślić? Zbiję to, bo nie widzę lepszego ruchu. Zbił tędy. Jak wezmę, będzie bicie, bicie i mogę nie wyjść już, tak? Nie, no wyjdę, bo mam gońca. To wezmę tego pionka, nie widzę przeciwwskazań. Jedyny minus może być taki, że jak się teraz wymienimy, to goniec wejdzie na C pięć, na F cztery, przepraszam, na aktywną pozycję i zaatakuje mojego pionka.
Mogę na to zagrać goniec D sześć, bicie, bicie. Ale rywal atakuje i zdobywa moją wieżę, więc powinienem chyba podejść królem. Dobra. Podejdziemy królem, tak? Ale znowu atak i wieża wchodzi. Ajajaj. Mogę się też wycofać i przez A sześć próbować się cofnąć, ale ta wieża będzie tutaj siała spustoszenie. To się nie popisałem. Dobra, król D siedem. Wieża A osiem, tak? Wieża A osiem, tu, tu. Poświęcenie wieży. No nie chcę poświęcać wieży, cofam się. Mhm. Zgodnie z, przy, z oczekiwaniami. Powrót skoczkiem, skoczek D osiem. Dobra, wracamy skoczkiem. Blokujemy pola, na których mógłby mnie oponent atakować. Grożę pionkowi, to jedno. Pionek może iść do przodu. Ten pionek też może iść do przodu. Hmm. Ale też grożę wejściem skoczek na D osiem. Goniec, no D sześć, goniec D sześć nie wygląda dobrze, ale na przykład goniec E siedem, wieża E osiem i już tym skoczkiem mogę wrócić, a wieża będzie broniona przez króla. Tak sobie zagrał. Dobra. No to chyba skoczek D osiem się cofniemy. Albo teraz mogę zagrać G sześć już. Aha, po G sześć on ma goniec H sześć. Nie. Po goniec H sześć jest skoczek D osiem. Uff, to sprytne. Dobra, to sprytne. Co robimy? No, trudna partia, widzowie. Tędy wejdę. Żeby mieć F pięć, żeby mieć C sześć, żeby ten skoczek był bardziej elastyczny. I teraz na... Mm, hmm. Dobra, gram tędy. Oczywiście nie widziałem tych wszystkich komplikacji. Goniec G siedem, teraz wieża jest broniona. A nie, ale jak zagram tędy, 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 to stracę, więc muszę zagrać goniec H sześć. Strasznie się to skomplikowało. I nie po mojej myśli wszystkie te manewry. Mogę też zagrać tak, atak na gońca, a potem szach z odsłony. Świetnie, świetnie. Skoczek F pięć wygląda ekstra.
Czekamy na ruch oponenta, ale ja już jestem gotów do zagrania skoczek F pięć, zdobycia gońca, szach z odsłony, zdobywam wieżę. I postaram się teraz troszeczkę szybciej pograć, bo... Mm, okej. W taki sposób. No to mogę jeszcze zbić i grożę szachem. Biorę, biorę. Prawdopodobnie rywal zbije mnie tędy, nie. Atak na gońca próbuję uprościć. Ten goniec musi e, zagrać gdzieś pasywnie. Świetnie. Atak na tego gońca. Tylko że teraz może mnie związać, ale ja wtedy mam F pięć. Skomplikowane. Ach, chciałem zagrać F pięć, no ale trudno. To nic nie szkodzi póki co. Mm. Nic dużego się nie stało, ale no chciałem zagrać F pięć z groźbą F cztery. Gram F pięć teraz. Wieża G siedem teraz mogę zagrać odwiązać się. To też jest spoko. Ten goniec nic nie robi. Ogólnie jest dobrze, tylko, tylko czas. Czasu mi brakuje zdecydowanie. Fajnie, że ten goniec jest bezużyteczny. Wieża G siedem teraz działa. Mhm, no to wieża G siedem. Mogę zaproponować wymianę gońców. I proponujemy. Proponujemy wymianę gońców. Dobrze. Aktywizuję skoczka, wieżę wrzucę na bardziej aktywną pozycję. Przegapiłem to. Zagram do ataku. Jak zbiję, to traci materiał. Jak zaatakuję moją wieżę, to proponuję znowu wymianę gońców. I pozycja jest ok. Tu jeszcze jest atak za chwilę. No zdecydowanie pozycja jest fajna, tylko gdyby nie ten czas, którego bardzo dużo zmarnowałem, to może niestety zaważyć na losach rozgrywki.
Fajnie by było jeszcze wykluczyć z gry tego gońca już tak kompletnie. Ale póki co zajmijmy się aktywizowaniem naszych figur. Tutaj przeciwnik zdobywa pionka. No nie powinienem na to pozwolić, ale okej. Bo już nic na to nie poradzimy. W tym momencie to nie ma co się martwić przesadnie. Rywal bije. A, nadal mam materialną przewagę, świetnie. No to tak, jeżeli się wymieni, to będę w siódmym niebie. To będzie naprawdę dobre. Jeżeli się nie wymieni, to co z tym skoczkiem powinienem zrobić? Atak na pionka, ale on idzie do przodu. On idzie do przodu i już się zaczynają problemy. Królem wychodzę. Nie wiem, czy to jest dobre. No ale bez przesady, mam materialną przewagę. Muszę to po prostu zagrać szybko, jakbym grał blica. Teraz już zdobywam pionka. Wieża broni e, siódmej linii. Dwie figury nic mi nie zrobią, jeżeli nie pozwolę na to przeciwnikowi. Gdzie ten goniec mógłby stanąć? Jedynie tędy, żeby mnie zaatakować, ale to jest bardzo krótkotrwała groźba. Dobra, biorę. Jak zbiję, to super, jak nie zbiję, to też dobrze. Skoczek do ataku na następnego pionka, blokujemy linię, grozimy jakimś szachem. Nawet niekoniecznie będę chciał tego szacha wykonywać. Bierzemy pionka. Nie no, bez przesady, w bulecie bym to wygrał. Nie, nie panikujmy. Zablokujmy wieżę, nie dawajmy przeciwnikowi przestrzeni. H pięć pewnie. No to szach. No to lecę do pola przemiany. Nie ma powodu, żeby nie próbować tego wygrać jak najszybciej. Zaraz sobie F sześć wrzucę. C sześć to znaczy. Tego pionka trzeba tylko troszeczkę przypilnować. Atakujemy gońca. Goniec musi się gdzieś wycofać. Wymiana i pionek do przodu. Prawdopodobnie rywal zagra tędy. Mhm. No to ja do pola przemiany. Tutaj. To ja zagram tak. Jak mnie zbije, to idę do przodu. Tu, tu. I zatrzymam tego pionka. Hetman. Tędy. Primuwa już sobie ustawię.
Wiecie co? Wezmę mu tego pionka. Wezmę mu tego pionka po prostu i wygram końcówkę pionkową. Dorabiamy hetmana. I tutaj rywala mógłby uratować już tylko... Mogłoby uratować tylko rozłączenie internetu tak naprawdę. I mamy to. E, super. No to robimy analizę tej partii. Jak widzicie, widzowie, po wykresie e, lekka przewaga białych na początku partii to akurat normalne, w każdym debiucie jest tak właściwie. Później ta moja wygrana była zdecydowanie mm, prosta. Na dłuższym tempie byłaby to formalność, natomiast na takim no aż tak łatwo nie było. O, tutaj wychodzi na to, że pomyliłem chyba warianty. Ciekawe. Ja jestem prawie pewien, że mam w przygotowaniu wycofanie się gońcem, ale w sumie to sobie myślę, że może bicie skoczkiem miałoby sens, czy nie? Pionek bije i szach. A nie, bo jest hetman szach. Dobra. E, gdyby nie to, że hetman szach, to... A nie, to też jest wygrana dla przeciwnika. Okej, wydawało mi się, że tutaj może będę coś miał, ale... Ale okazuje się, że nie. Myślałem, że taki wariant być może będzie działał, ale to jest... E, król jest troszeczkę zbyt bezpieczny chyba. No dobra. No dobra, ja w każdym razie zagrałem goniec G sześć, bicie, skoczek D siedem i tutaj przechodzimy do wariantu, który wydawało mi się, że, że dosyć dobrze kojarzę, ale w tym miejscu już mam dużą przewagę według silnika i trzeba było zagrać goniec E siedem, goniec D sześć, najpierw trzeba było zaktywizować gońca, co ma sens, goniec E siedem z atakiem na pionka byłoby rzeczywiście bardzo dobre. Zamiast tego zaatakowałem, rywal kontratakuje, okazuje się, że tutaj dobrze planowałem, ale wymiana hetmanów nie była dobra. Długa roszada. Mhm, długa roszada, nacisk na tego pionka i goniec C pięć potem mógłbym grać. Fajny pomysł. Ale dobra, wymieniłem się, zbiłem pionka i ta pozycja jest kompletnie równa. Przeciwnik jeszcze bardzo ładnie tutaj pograł. Świetny był ten plan z wieżą, chociaż silnik pokazuje, że ta wieża A jeden była niedokładna. No ale ja tutaj też bardzo fajnie pograłem, chociaż silnik nie lubi tego ruchu skoczek E siedem. Teraz pokazuje, że ten ruch jest dobry. Teraz pokazuje, że to jest drugi ruch, ale nie wiem, czemu skoczek B cztery było aż tak dobre. Pewnie dlatego, A, bo teraz po goniec C pięć okazuje się, że nie można zbić mojej wieży. Bo jest szach i traci przeciwnik wieżę. To dlaczego to jest dobre? Bo można zbić tu. I przeciwnik ma dwa gońce i lepszą pozycję ode mnie, jak się okazuje. Dobra, czyli tak zagrać nie mogłem, ale rywal ma co? D sześć, D sześć goniec G siedem. I taką pozycję byśmy sobie grali. No dobra. Dobra, no to może było skoczek B cztery minimalnie bardziej dokładne. Ja zagrałem skoczek, e, skoczek E siedem. I rywal zagrał tędy, na co ja nie wykorzystałem jakiejś pięknej okazji, tak? Goniec G siedem. Aha, i ten sam, ten sam motyw, tylko że teraz to działa, bo jak rywal zbije tu, to traci wieżę. Jak rywal zbije moją wieżę, to dostaje najpierw szacha, a potem traci wieżę. To przegapiłem. Mogłoby to od razu zakończyć partię. E, mogłoby to od razu zakończyć partię, ale niestety tego nie wykorzystałem. Tutaj goniec H sześć silnik znowu pokazuje. Ja zamiast tego wziąłem pionka. Rywal się wycofał. A, i tutaj najlepsze było w ogóle bicie i granie znowu takiej pozycji. Jest, e, mam dwa pionki przewagi, ale według silnika to jest równa pozycja. Dobra, e, co tu nastąpiło? Poszedł goniec. E, atak z mojej strony. Wszystko wygląda ok, tylko tutaj, tutaj od razu chciałem zagrać F pięć. Miskliknąłem, co nie miało aż tak dużego znaczenia na szczęście. No i w końcówce całe szczęście, że zacząłem grać trochę szybciej, bo mógłbym mieć jeszcze problem. Ale raczej była to formalność, żeby wygrać taką końcówkę. Tutaj na szczęście nic mi nie groziło, mogłem po prostu powymieniać wszystko i zostać z pionkiem przewagi. No i super, mam nadzieję, że się Wam podobało. Będę z powrotem dodawał partię na żywo, jeżeli wolicie takie oglądać. Rzeczywiście mi też jest ją łatwiej nagrywać i, i fajniej, fajniej jest grać takie partie i dzielić się rzeczywiście tym procesem, e, tą dynamiką partii. E, dużo fajniej się w taki sposób e, gra i nagrywa i pewnie też ogląda, więc tak będziemy robić. E, natomiast będę więcej grał też poza kanałem, bo zdecydowanie chciałbym do tego dwa czterysta dobić szybciej i partie bez nagrywania często są dla mnie łatwiejsze. Więc, więc będę grał tak i tak, ale nie będę wam już więcej wrzucał analiz, tylko właśnie takie normalne partie na żywo, więc e, jeśli się dobrze bawiliście, to zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. No i jutro walczymy dalej. Jesteśmy całkiem blisko do wbicia dwa tysiące czterysta, e, co nie znaczy, że się uda szybko. Już był moment, kiedy byłem jedną grę do, do wbicia tego pułapu, ale jestem zadowolony generalnie ze swojej gry. Mimo że nie widać e, tych wzrostów rankingowych, a ta droga do dwa tysiące czterysta trwa już bardzo długo, bo to już prawie pięćset odcinków, no to wiem, że, że się mimo wszystko poprawiam. Czasami trudno jest to dostrzec, e, przynajmniej mi jest czasami trudno to dostrzec, ale e, od kiedy założyłem ten kanał, wbiłem piki rankingowe właściwie we wszystkich tempach. Rozszerzyłem swój repertuar debiutowy o mnóstwo nowych pozycji i generalnie wiem, że to zaowocuje jeszcze. Więc e, dzięki widzowie i widzimy się jutro. E, na razie.